trzydziestego listopada w Posku w Londynie odbędzie się trzecia edycja konferencji Słuchaj swojego ciała, klucz do zdrowia i harmonii. Kilku prelegentów będzie dzieliło się wiedzą na temat zdrowia holistycznego. Moim tematem będzie to, w jaki sposób, wykorzystując zaawansowaną technologię kwantową, wspierać swoje komórki do odbudowy, odblokowywać meridiany oraz poprawiać mikrokrążenie. Tymczasem zapraszam Ciebie do zaobserwowania mojego fanpage'a na Facebooku Profilaktyka Zdrowotna, myślnik Dorota Sosnowska. Zapraszam Ciebie na konferencję.